Hasło Ergonomia jest wszędzie było motywem przewodnim trzeciej edycji Forum Ergonomicznego, którego organizatorem było wydawnictwo Unimedia, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, wydawca miesięcznika Praca i Zdrowie. Forum odbyło się w postindustrialnych wnętrzach Szkoły Ekologii i Zarządzania w Warszawie, współorganizatora wydarzenia. W spotkaniu wzięło udział sto dwadzieścia osób. Ergonomia to nie tylko odpowiednie warunki pracy w biurze, to filozofia życia, tak w pracy, jak i czasu wolnego. Odnosi się do każdego i właściwie wszystkich dziedzin życia. Podczas forum omówione zostały tak różnorodne aspekty ergonomii jak ergonomia a praca służby B H P, rola światła i zieleni w przestrzeni biurowej, ergonomia na stanowisku komputerowym, zależność między metodami poprawy produktywności a bezpieczeństwem pracy. W części panelowej tematami były zagadnienia związane z oceną zagrożeń psychospołecznych, obciążeniami kręgosłupa oraz poprawą produktywności w kontekście B H P.
Przykłady takich rozwiązań, gdzie porządek na stanowisku albo nieporządek w otoczeniu stanowiska spowodował wypadek, spowodował jakieś, yy, jakąś niekorzystną sytuację, będą Państwo próbowali yy, wydyskutować w grupie. A ja nie... Tak, przy selekcji może być fabryki, przy systematyce może być z komputera, że na przykład nazywamy pliki komputerowe, żeby sobie nie skasować.
Wśród wystawców znalazły się stoiska sponsorskie. Między innymi mogliśmy zapoznać się z ofertą firm Fellows, Kinnarps, Centrum Medyczne Kształcenia Podyplomowego, a także Centralnego Instytutu Ochrony Pracy oraz Państwowej Inspekcji Pracy.
My tutaj na swoim stanowisku przedstawiamy przy wykorzystaniu swoich podstawowych produktów, jak w prosty i bardzo ładny, estetyczny i funkcjonalny sposób można wyposażyć stanowisko, stanowisko komputerowe. Podstawowe produkty, które można zaobserwować: podpórka pod plecy, podstawa pod laptop, który jest dzisiaj głównym urządzeniem w pracy biurowej, podnóżek, który również zapewnia Wyjątkowy komfort pracy. I tutaj taka bardzo śmieszna postać profesora Ergo, który był prezentowany w trakcie części wykładowej dzisiejszego spotkania, która jest, ta postać właśnie jest zajawką naszej kampanii ergonomicznej, którą będziemy wdrażać w życie. Tak więc zapraszam na odwiedzenie naszej strony internetowej fellows kropka p l, gdzie będzie można znaleźć wszelkie szczegóły dotyczące ergonomii stanowiska pracy i całej kampanii.
Na to, co my z naszej oferty konkretnie proponujemy w takich sytuacjach, ma, ma jeszcze to wygłuszenie, jeszcze tak jak może będzie widać, jeszcze dodatkowe, też właśnie o tym, o tym, nie wszystkie fotele, ten, ten tylko ma tą, tą możliwość, jeszcze tego tutaj wyprofilowania, tego ugięcia lędźwiowego, jeszcze takiego dodatkowego pokrętu, tamte tego nie mają.
Jerzy Ziętkiewicz, firma Dalmek. Panie Jerzy, to już druga pana impreza związana z ergonomią. Proszę powiedzieć, jak pan ocenia tego typu spotkania, jakie to ma znaczenie dla państwa firmy?
Znaczy ogólnie rzecz biorąc, siłą rzeczy jak się prowadzi firmę, to chce się sprzedać to, co się ma do zaoferowania. Ponieważ my oferujemy na rynku urządzenia w naszym głębokim przekonaniu poprawiające bezpieczeństwo i higienę pracy, w tym również uwzględniające wszelkie zasady ergonomii, więc jakby w naturalny sposób yy, tego typu organizowane spotkania jak kongres ergonomiczny, czy tutaj to spotkanie właśnie, na którym jesteśmy, jest jakby przedmiotem naszych zainteresowań. Z jednej strony działalność marketingowa, z drugiej strony jest to realizacja czegoś, co można by trochę szumnie nazwać misją, bo niezależnie od tego, co sprzedajemy, jesteśmy głęboko przekonani o sensie tej działalności i o tym, że te nasze urządzenia mogą wspomóc zarówno produktywność w zakładach pracy, jak i, co w sumie my stawiamy na pierwszym miejscu, właśnie zagadnienie bezpieczeństwa, ograniczyć różnego rodzaju choroby zawodowe, wysiłek pracowników.
Prowadziłam panel dotyczący zagrożeń mięśniowo-szkieletowych i no w związku z tym, że Państwo byli zainteresowani oceną ryzyka, było to właśnie pod kątem oceny ryzyka, czyli zagrożeń, zagrożeń czynnikami uciążliwymi na stanowisku pracy. Omówiliśmy obciążenie statyczne, dynamiczne, obciążenie pracą powtarzalną, dźwiganie. Państwo byli bardzo zainteresowani.
Forum merytorycznie przygotowane bardzo dobrze, prezentowane, prezentowana tematyka również przydatna do zastosowania wprost zawodowo. Myślę, że ciekawa i warto powtarzać takie imprezy.
A co pana najbardziej zaskoczyło w czasie dzisiejszej edycji?
Czy może warsztaty, które akurat ja byłem na części psychologicznej, w związku z tym jest to jak, jak, jakby najmniej zgłębiony temat i przydatny, potrzebny, więc to chyba to.
Czyli ma pan poczucie tego, że czas nie był zmarnowany i na pewno wyniesie pan stąd jakieś no, istotne doświadczenia?
Nie no, na pewno nie był, korzystnie był spożytkowany.
Wszystkim wystawcom oraz uczestnikom serdecznie dziękujemy.